Jedna z najbardziej ikonicznych broni okopów I wojny światowej oraz frontów II, czyli pistolet P.08, znany lepiej jako Luger od nazwiska konstruktora lub też po prostu parabelka. Był to pistolet wyposażony w kaliber 9 lub 7,65 mm, mechanizm z ryglem kolankowo-dźwigniowym i magazynek na 8 naboi. Jego masa wynosiła niecały kilogram, a prędkość wylotowa pocisku na poziomie 320 metrów na sekundę dawała mu około 50 metrów efektywnej donośności. Co ciekawe, istniały też wersje z wydłużoną lufą, doczepianą drewnianą kolbą oraz 32-nabojowym magazynkiem ślimakowym zwane artyleryjskimi. Luger wszedł do służby w armii niemieckiej w 1908 roku i używany był przez całą I wojnę światową. Znalazł się na frontach nawet 20 lat później podczas kolejnego wielkiego konfliktu. Pomimo bycia dużo praktyczniejszym niż rewolwer, którego to zastąpił, miał on też swoje wady. Większość części do niego wymagała obróbki ręcznej, co znacząco komplikowało proces jego wytwarzania, a sam mechanizm okazał się dość wrażliwy na zanieczyszczenia, przez co często w warunkach okopowych po prostu się zacinał. A jeżeli lubicie moje filmy, to mam też takie długie, serdecznie zachęcam do sprawdzenia.